Siemanko, zapraszam na oglądanie tego odcinka. W tym odcinku wybraliśmy się na wycieczkę na wyspę świń. Jak widać, pogoda no nie dopisała za bardzo. Partnerem tego odcinka jest aplikacja Zen. Dzięki niej masz dostęp do karty multiwalutowej, która pozwala płacić w różnych walutach na całym świecie z korzystnymi kursami wymiany, bez ukrytych opłat. Dodatkowo za każde płatności kartą możesz zdobyć nagrody i cashback, co oznacza realne oszczędności przy codziennych zakupach. Zakupy RTV i AGD mogą zostać objęte przedłużoną gwarancją do 2 lat, a każda transakcja jest chroniona. Sprawdź i załóż Zen z kodem KBZEN, aby zyskać plan Pro. Sprawdź link w opisie. Taka miejscówka, trochę wieje, ale jesteśmy w takim porcie i będziemy płynąć na wyspę, gdzie są świnki. Także zobaczymy. Pig Island. Troszkę mi się tutaj włosy rozwłosowały, ale jest git. Wiatr we włosach był. Wbijamy tutaj na łódeczkę. Wychodzi na to, że mamy prywatną łódkę. Trzeba zdjąć buty i wbijać. Ale fajnie buja. Co? Jest tak jak ta łódka w Kambodży.
1 minute, okay?
Jest fine. Liza się już przygotowała do płynięcia. To może zejdź najlepiej z tej łódki. Ja tam zaraz usiądę. Na razie tu siedzimy z Michałem. Testujemy stabilność łodzi. Fajny silnik. To jest profesjonalny sprzęt, a nie tam mój telefon. O, za nami jakieś lepsze łódki, ale najbardziej popularne w Tajlandii są te long tail boaty. O!
Liza! Liza! Uuu! Jak widać na załączonym filmiku, nie wszystkim było za wesoło na tej łódce.
Jak jest?
Dobrze.
Dobrze, Liza, nie? Fajną wycieczkę nam wymyśliłaś.
Już prawie dopływamy chyba. Tam gdzieś. Jest dobrze. Choć mokro. Dotarliśmy. Telefon lekko zamoczony. Zobaczymy, czy coś się uda nagrać. Trochę wieje. Rozbitki na wyspie. Liza przynajmniej tak wygląda, jak rozbitek. Gdzie masz tratwę?
Mamy i te świnki, które tutaj żyją sobie na wyspie. Widać, że oni trochę ich tutaj nahodowali. Ogólnie są takie malutkie i większe, także zaraz będziemy tutaj zwiedzać i ogarniać. O, tam nawet widzimy psa.
No i co? Prawie jak ta kapibara, ty. A? A jak lubi za uchem, ty. Jak ona lubi, żeby ją drapać po brzuchu, o.
O, jak ona się zaraz obraca na brzuch. Tu mamy takie duże, już wyrośnięte. Co jest? Trochę większe niż te kapibary. Michał szedł na zwiady. Nakręcimy tutaj historię powstania tej wyspy. Czekajcie, może będzie coś widać.
Historia Wyspy Świń. Historia zaczyna się od pana Kita i jego wielkiego serca. Pan Kit prowadzi mały bar na plaży na wyspie razem ze swoją żoną i rodziną. Świnie z Ko Mat Sum nie zawsze tam mieszkały. W końcu świnie zwykle nie biegają swobodnie po plażach. Aż do momentu, gdy pan Kit odbywał podróż, aby odwiedzić swoją rodzinę na stałym lądzie w mieście Surat Thani. Podczas swojej podróży przechodził obok targu, gdzie zauważył cztery świnie. Były skulone razem z dala od reszty świń sprzedawanych rolnikom i rzeźnikom. Wyglądały na niedożywione i przestraszone. Były tam dwie duże świnie i dwie małe świnki, które, jak później się dowiedział, były rodziną. Podjął decyzję na miejscu: utrzymać je razem i uratować im życie. Tego dnia kupił świnie, załadował je na swoją łódź i odpłynął z nimi na Ko Mat Sum. Nigdy wcześniej nie miał świń, tylko koty i kury. Zdał sobie sprawę, że potrzebują dużo jedzenia. Wtedy do pomocy dołączyło Gojo Tours. Stworzyli Pig Island Experience, aby wspierać świnie i pana Kita. Przywożą turystów, którzy mogą je karmić i poznawać ich historię. Do dziś Gojo Tours jest jedyną grupą turystyczną współpracującą bezpośrednio z panem Kitem i świniami z Koh. Zapewniają im karmę i przekazują część dochodu na rzecz lokalnej społeczności.
Tutaj mamy takie maluchy. Takie maluszki. No co? No co? Co tam wsuwasz? No, palcami nie jedz. Gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz? Chodź tu. Chodź tu. No chodź tu. Te świnie tutaj mają totalny ubaw, jak widać. Tego chcę dziabnąć.
Tam turysta chyba sobie pomylił, że to nie jest zwierzę domowe i złapał tą świnię na ręce.
Tutaj nagramy walczące świnie. Coś tutaj się dzieje. Co mi się nie oberwie. No. O, tam jeszcze jakieś bydle jest dalej. Tutaj generator prądu. Jakie tutaj bydlisko leży. No. Jak słychać, strasznie wieje, ale zaraz odpalamy drona, zobaczymy, czy coś uda się tutaj pokręcić.
I'm not leaving till I find you in the shadows of sun. Leave it all, I'll come find you. Your ghost is floating above the train. The ocean is boiling again. The dolphin smiles, eating its friend, is eating its friend. I've gone underwater. This is the end, this is the end. Exhaling too soon, I can see through. I'm not leaving if you're not. I keep breathing like I forgot. I'm not leaving if you're not. I keep breathing like I forgot. Took a train down south and the air does. Got my feet in, waiting for you, and people stare at night 'cause we're fuzzy, but they stay down somewhere dark like home. The ocean is boiling again. The dolphin smiles, he's eating his friend, he's eating his friend. I've gone underwater, This is the end, this is the end. It's feeling too soon, I can see through you. I'm not leaving if you're not. I keep breathing like I'm forgot. I'm not leaving if you're not. I keep breathing like I'm forgot. Took a train down and the air does. Got my feet in, waiting for you and me. People stare at night, 'cause we're fuzzy, but they stay down somewhere dark back home. Took a train down south in the air does. Got my feet in, waiting for you and me. People stare at night, 'cause we're fuzzy flight, but they stay down low somewhere dark.
Tutaj mamy fajny widoczek, zobaczcie. Chociaż mocno wieje. Fajna wyspa, ciekawa atrakcja turystyczna. Ktoś to dobrze wymyślił. Liza tutaj walczy z dronem. Hyperlapse się robi, sam się robi. Jeszcze jakaś do drapania. Crispy pork. Przestraszyłaś się? Liza, kładź się tu.
Cała rodzina to.
Cała rodzina w komplecie. Siesta po jedzeniu. No od razu do brzuchu.
Władca świń. Liza władca świń, patrz. O, zaraz więcej ich przyjdzie do drapania.
No nie śmierdzą.
Tutaj świnki zażywają kąpieli błotnej. Tam jest nasz szefu.
No nic, fajnie było na wyspie, ale czas wracać. Musimy teraz przejść tutaj do łódki wodą. Z uwagi na to, że tutaj totalnie nic nie słychać, co mówię, ale oczywiście podsumowałem cały wyjazd, że bardzo nam się podobało. No i teraz zmykamy właśnie na naszą łódkę.
O, tam jest. O, cześć. Liza się cieszy, że będziemy mogli płynąć po tych falach. Wbijaj tam na łódkę, Liza.
No to powoli odpływamy z naszej wyspy ze świniami. Jestem ciekawy, jak teraz będzie się zachowywać woda, no bo te fale, które spotkaliśmy płynąc tutaj na tą wyspę, były okropne. No i teraz jeszcze będziemy musieli raz przepłynąć przez te fale, a tam jest takie miejsce, gdzie trzeba się po prostu przez te fale przebić. No i teraz mamy tego efekt. Jak widać, będzie również tutaj nie za wesoło dla niektórych osób. W ogóle to miałem zamoczony cały mikrofon, bo miałem dopięty do tego telefonu oraz cały telefon. No i jeszcze dodatkowo przyjarało mi się gniazdo z telefonu przez tą słoną wodę, ale sami sobie zobaczcie, jak tutaj trzęsie, jak podskakuje ta cała łódź i jak woda chlapie. Te fale nie są już takie straszne, tak jak płynęliśmy w tamtą stronę, no ale na powrocie i tak widać, że nie ma lekko. W ogóle ta sytuacja z tamtą drugą łodzią, którą widzieliście, to mało brakowało, żebyśmy się tam po prostu zderzyli. Także oby do brzegu. Tu to już całkowicie coś się z głosem chyba zepsuło. Także zobaczcie, jak tu woda leci. Micho się trzymie, a Liza wymyśliła sobie sposób na ręcznik, także ona nie widzi totalnie, co się tutaj dzieje.
Lisa! Oh, very nice!
Jak widać, ja mam tutaj hecę, Michał też zadowolony. No i już dużo nie brakuje i dobijamy do brzegu.
Przeżyliśmy! Dopływamy do portu. Wszyscy zadowoleni. Najbardziej Liza tutaj zadowolona. Było fajnie. Liza nic nie widziała całą drogę. Zakupiłem do testu dwie nowe rzeczy. Jakieś boostery ready to boost i takie coś. To się ładnie świeci na czerwono, ale ten taki fioletowy. Dzisiaj jemy tu.
Jedzenie jest tutaj mega dobre. W karcie głównie jest kaczka oraz też inne dania. No ale tutaj taką specjalizacją jest właśnie ta kaczka, także siadamy i zabieramy się do jedzenia.
Dostałem jedzenie. Tutaj mamy crispy pork i crispy duck. Jeszcze jakieś sosy do tego. Dzisiaj mamy wieczorną wyżerkę.
Po tym dniu pełnym wrażeń wjechała jeszcze późna kolacja, no i kolejnego dnia też mamy plażowanie.
Tutaj sprzątają, obcinają palmy, zrywają tam kokosy. No i tu jak widać trzeba wejść na drzewo. Gość ciśnie na to drzewo bez zabezpieczenia, tylko jakąś linę sobie ciągnie za sobą.
W ogóle to on chyba idzie boso, chociaż ciężko mi tutaj to zauważyć. Tak, raczej jest boso albo ma jakieś specjalne buty. Nie wiem, nie widzę za bardzo, no ale odważny jest gość. No i jeszcze teraz tutaj chwilę pokręciłem i zaraz wybieramy się na plażę, ale to już w kolejnym odcinku, także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Napiszcie, co myślicie o tej naszej wyprawie na Wyspę Świń. No i widzimy się w kolejnych odcinkach z Koh Samui. Trzymajcie się, cześć!
Partnerem tego odcinka jest aplikacja Zen. Dzięki niej masz dostęp do karty multiwalutowej, która pozwala płacić w różnych walutach na całym świecie z korzystnymi kursami wymiany, bez ukrytych opłat. Dodatkowo za każde płatności kartą możesz zdobyć nagrody i cashback, co oznacza realne oszczędności przy codziennych zakupach. Zakupy RTV i AGD mogą zostać objęte przedłużoną gwarancją do 2 lat, a każda transakcja jest chroniona. Sprawdź i załóż Zen z kodem KBZEN, aby zyskać plan Pro. Sprawdź link w opisie.